Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Słyszeliśmy przed chwilą. Czyżby te słowa odnosiły się do obecnego czasu? Szaleje zaraza, niewydolność służby zdrowia, nadchodzi coraz wyraźniej widoczna zapaść gospodarcza, upadek przedsiębiorstw, utrata pracy, ludzie tracą swój majątek, wzrost cen stopniowy. Politycy grożą użyciem siły militarnej, a wzrasta coraz większe wzburzenie w społeczeństwie i różnego rodzaju niepokoje. Na świecie zaczynają się dziać też jakieś dziwne rzeczy, coraz więcej wulkanów na przykład wybucha. Jeszcze tylko brakuje otwartej wojny militarnej. Czy te słowa Pana Jezusa dotyczą rzeczywiście naszych czasów? Teraz odbywa się sąd nad tym światem? No nie, ten sąd nad światem odbył się w czasie śmierci Pana Jezusa. I wtedy władca tego świata został precz wyrzucony. Teraz, jak i nieustannie, to zwycięstwo Chrystusa się tylko aktualizuje. Pan Jezus powiedział, że gdy zostanie nad ziemię wywyższony, pociągnie wszystkich do siebie. My jesteśmy właśnie pociągnięci przez Zbawiciela w wierze. W nas wypełniają się proroctwa, zwłaszcza to proroctwo, o którym mówił dzisiaj w pierwszym czytaniu prorok Jeremiasz. Pan Bóg zapowiada: umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa. Wypiszę na ich sercu. Będę im Bogiem, oni będą mi ludem. Nie będą się musieli wzajemnie pouczać, jeden mówiąc do drugiego: poznajcie Pana. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie. Te proroctwa nas dotyczą. Spełniły się na nas. Potrafimy rozpoznać prawdę. I to tą prawdę, która wyzwala.
Wprawdzie świat różnego rodzaju rzeczy nam wmawia i podważa to, że my możemy poznać prawdę i wmawia nam różne rzeczy, że musimy tak czy inaczej postępować, że jak to zrobimy, to będzie dobrze, a tamto to będzie źle. Ale gdzie jest prawda? Prawdę potrafimy rozpoznać. Bóg wypisał ją w naszych sercach. Ponieważ jesteśmy Jego ludem, jesteśmy dziećmi Boga, którzy przynależą do Chrystusa. I nawet jeżeli wpadamy w jakiś zamęt z powodu mediów, czy z powodu sąsiadów, czy z powodu własnych grzechów, to przecież jesteśmy dziećmi Boga i potrafimy rozpoznać prawdę. Potrafimy przezwyciężać burze emocjonalne i mamy siłę, żeby odkleić się nawet od swoich racji, a uchwycić się Chrystusa. Prawdy o Jego zbawieniu. Prawdy, która daje pokój serca. Prawdy, która sprawia, że możemy iść jako jeden lud Boży za Bogiem, za Jezusem. Jak ktoś powie, no ale ja mam wątpliwości, czy ja należę do ludu Bożego, bo jestem grzesznikiem. I przypominają nam się różne grzechy, które by chciały podważyć wiarę w to, że my możemy rozpoznać prawdę i że prawdę możemy uchwycić i za nią iść. Zobaczcie, jak Pan tyle setek czy tysięcy lat temu już to przewidział, że takie wątpliwości się będą w sercach naszych pojawiać. Wtedy, jak to jeszcze było zapowiadane przez Jeremiasza, tyle lat przed Chrystusem, już Bóg przewidział, że szatan będzie nas oskarżał i wmawiał nas, że my przez naszą słabość i grzeszność nie potrafimy rozpoznać prawdy. Ale tak nie jest. Jak to było powiedziane przed chwilą. Przeczytam teraz całe zdanie, bo przedtem troszkę obciąłem. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie, mówi Pan, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. To jest fundament naszej odwagi, aby stanąć w prawdzie. Bóg odpuszcza nam nasze grzechy, a będąc świadomi swoich grzechów nie wywyższamy się nad innych, ale stajemy w prawdzie, w świetle prawdy, która rozjaśnia nasze życie.
Moi kochani, w tych czasach jednak zamętu, jak tą prawdę odkrywać, jak w niej wytrwać, jak chodzić w jej blasku. Wskazówki mamy od Chrystusa. Należy Go naśladować. Co usłyszeliśmy przed chwilą? Święty Paweł, zapowiadając to, mówi tak. Chrystus za dni ciała swego zanosił gorące prośby i błagania do tego, który mógł go wybawić od śmierci, i został wysłuchany. Naśladujmy go. Naśladujmy Chrystusa w tym gorącym wołaniu, w tej gorącej modlitwie, aby nas prowadził, aby nas zachował, aby nas zbawił. Uniżając się przed Bogiem i gorliwie się modląc, możemy iść za prawdą. Jest ona dla nas dostępna, bo Bóg odpuszcza nam nasze grzechy. Często w różnych rozmowach padają pytania, ile mam się modlić? Ile mam się modlić dziennie? Jeżeli człowiek jest zupełnie zagubiony w doczesności, to niech zacznie od paru minut. Ale jeżeli chcemy naśladować Chrystusa i gorąco wołać do Boga, to właściwie jakbyśmy popatrzyli na swój dzień, każdą chwilę, którą marnujemy na coś niepotrzebnego, moglibyśmy poświęcić modlitwie, pozostawiając to, co jest rozpraszaczem. Tak, ażeby wypełniać tylko swoje obowiązki, rozwijać się, dbać o siebie, ale nie iść w kierunku trwonienia czasu i modlić się do Boga. Czyż nie jest teraz czas na to, aby gorliwie się modlić? A jak inaczej prawda na zadymionym różnego rodzaju kłamstwami niebie ma się objawić, jak nie przez to, że to będziemy systematycznie rozdmuchiwać, aż niebo się rozpogodzi? Przez naszą modlitwę. Czyż nie warto poświęcić wszystkiego, aby żyć w blasku prawdy? Czyż nie warto poświęcić wszystkiego, aby prawda rozpromieniła nasze oblicza, rozpaliła nasze spojrzenia pełne miłości, dobroci, aby objawiła się wobec świata godność dziecka Bożego. W kim? No w nas. W nas, którzy wierzymy, którzy jesteśmy stworzeni przez Boga do tego, aby chodzić w blasku prawdy.
Oto jest perspektywa, którą Bóg nam pokazuje, abyśmy ją gorliwie podjęli w tym czasie Wielkiego Postu i w całym naszym życiu. Amen.